Siemanko, z tej strony DZIEJUŚ, witam was na nowej serii. To jest seria Rolnik z Podlasia i niestety na razie jestem tutaj sam. Na razie jestem sam, nie mam w zasadzie żadnego sąsiada. Tutaj kiedyś był sąsiad, się wyprowadził, zostawił tutaj tak, jak to wszystko wyglądało. Ja tu zajrzę, tu nikt nie mieszka aktualnie. Ale tutaj ktoś już coś działa. Tutaj ktoś coś działa, ktoś coś już tutaj buduje. I słuchajcie, tutaj jest moja BMeczka. Taki mam sobie elegancki domek, no nie za duży, nie za mały, w sam raz. Myślę, on jest w sam raz. Buda dla pieska, bo pieska też posiadam. Tutaj mam taki garażyk podnośnikiem, przyczepa, Sipma. No słuchajcie, co to jest za gospodarstwo bez Sipmy? No to takie gospodarstwo to nie gospodarstwo, tak? Tutaj mam widły, beczuszka, kosiareczka. Tu mam mojego Fendta. Powiem wam, że ten Fendt jest naprawdę świetny. Na live'ach właśnie grałem. To ten Fendt tak mi się podoba, skubany, tak mi się podoba. Tu jest oczywiście przetrząsacz, zgrabiareczka i bizon. Powiem wam szczerze, że nigdy piękniejszego bizona nie widziałem. I to pod względem jazdy, pod względem, kurczę, no ogólnie jego wyglądu i dźwięku. Naprawdę jest cudowny. Tutaj pług, tam siewnik i kultywator, nie? Mam też Belarusa i słuchajcie, sprawa wygląda tak, że za chwilkę jadę odebrać przyczepkę ze sklepu. Muszę odebrać przyczepkę i muszę też wam pokazać moje pola, więc od razu jak już tutaj jadę po przyczepkę, to i pola wam pokażę. Ta deska tak się świeci, słuchajcie, bo ja ją plakiem nasmarowałem przed odcinkiem. To plakiem deski nie smarował, ten życia nie zna, za przeproszeniem. No bo to jest prosta rzecz, no. Każdy samochód musi być w środku plakiem wypryskany. Zaraz wam pokażę, jakie tutaj pola mam i co ja tutaj planuję robić. Na razie jest malutko, malutko, nie oszukujmy się, jest malutko, ale spokojnie to wszystko będzie się tu rozrastać. BMK spokojnie, to jest terenowy samochód, ona nie ma problemu z jazdą po dziurach, naprawdę, ona na dziurach ona sobie daje idealnie radę. Także zawieszenie też to lubi, znaczy może trzeba będzie je zmieniać po jednej takiej przejażdżce, ale mnie to nie obchodzi, słuchajcie, ja mam pieniądze, jestem bogatym człowiekiem. Dobra, zajeżdżamy na pierwsze pole. Jest tutaj. Kto był na live'ach, ten wie. Tutaj były żniwa robione, słuchajcie. Czy to jest dobrze pozbierane? No nie do końca. Czy tak miało być? No też nie do końca. Czy mi to przeszkadza? Ani trochę, ani trochę, tak szczerze. Tutaj trzeba pozbierać. Tu zobaczcie, już mam trawkę ogarniętą. Znaczy to już jest sianko. Muszę sianko teraz pobelować, ale nie miałem kiedy tego zrobić. Może dzisiaj na odcinku to zaczniemy ogarniać. Tutaj mam właśnie takie dwa pola, znaczy pole i łąkę. I teraz słuchajcie, na skróty, bo ja nie będę tutaj paliwa na darmo palił. Jedziemy na skróty i zaraz tutaj ogarniemy. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Mam jeszcze jedno pole i w zasadzie to jest tyle. Tyle z moich pól. Mam dwa pola i jedną łąkę. Tu się nie gniewajcie, nie gniewajcie się, bo ja sobie lubię czasami po polu pojeździć, tak? U sąsiada. Tym bardziej jak ono jest zasiane, bo po sionym trzeba jeździć, słuchajcie. Kto po sionym nie jeździ, ten się na robocie nie zna, ten się na robocie nie zna. Bo się jeździ tylko po sionym. Jak jest sione, trzeba przejechać, żeby troszeczkę tutaj, wiecie, lepiej rosło, nie? Tutaj mamy kawałek łąki, ale to nie jest moja. Tu jest moje drugie pole, ono jest zasiane, tu rośnie pszenżyto.
I tyle. W zasadzie to przed chwilką dosłownie je tutaj siałem. Trzeba będzie potem poopryskiwać, poogarniać, ale to na razie na spokojnie, bo to jeszcze się nie zaczęło nic robić, a już się przeżywam. A ja już przeżywam, więc po co tako? Nie, jedziemy po przyczepkę do sklepu od razu. Opa, opa. Tu jest fajnie, bo ja fajny skrót właśnie znam tutaj z mojego gospodarstwa do wioski tej głównej tutaj, nie? Do miasta można by nawet tego powiedzieć, bo tutaj to tętni tutaj wszystko życiem, tu wszystko życiem tętni, a tam u nas bieda z nędzą, bieda z nędzą. Słuchajcie, jest ważna, ważna rzecz, ważna kwestia. Chciałem serdecznie pozdrowić Hubo Hubo, ponieważ obiecałem Hubo Hubo pozdrowię, więc serdecznie Hubo Hubo pozdrawiam i chciałem też pozdrowić moich wszystkich wspierających, bo jest was ponad 20 już na moim kanale, gdzie to jest ogromna liczba, no. Nigdy się nie spodziewałem, że aż tylu wspierających będę mieć. O, zobaczcie, przyczepka podłączona, światełka. Trzeba zobaczyć, czy one działają. A jak to nie? Elegancko. I możemy wracać. Kupiłem sobie taką przyczepkę. Miałem właśnie dzisiaj tylko odebrać. No zobaczcie, no jest luksusowa moim zdaniem. Tu się otwiera, tu się zamyka. Tu można burtę otworzyć. No to jest piękna przyczepka moim zdaniem. Naprawdę. Ej, tak szczerze, to ładniejszej przyczepki nie widziałem. No jest taka fajna. Tu wszystko do niej zapakujesz. Wszyściutko. Co byś nie chciał. I krowę przewieziesz, i kury przewieziesz. Wszystko tutaj przewieziesz, naprawdę. Wszystko przewieziesz w niej. Dobra. Myślę, że może teraz główną drogą będziemy wracać, żeby z tą przyczepką polami nie jechać, bo nie daj Boże, ona będzie mi podskakiwać na pusto, to zaraz się wykopyrtnę. Już tu wjeżdżałem do sklepu, się prawie wywaliłem. A co dopiero mówić, to z pustą przyczepką. O, tam bociak klekał, nie wiem, czy słyszeliście, jak bocian tam kle, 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 kle robił. Jak oczywiście Passat w dieselku. Gdzie tu się skręcało? Powiem szczerze, tą drogę na przełaj znam lepiej niż tą główną. To będzie tutaj. To będzie chyba tutaj. Tutaj, ja jak? Tutaj. Paniućku! A tobie się nie pomyliło coś, za przeproszeniem? Cholera bita, tu nic nie widać. A pierdzielę, że... Poszedł. O co ja tu się blokuję? O, już odjechał, dobra. I słuchajcie, jedziemy do mnie na gospodarstwo. Podpinamy prasę i będziemy te sianko sobie tutaj po prostu belować. Musimy je zbelować, bo ono już tutaj troszeczkę leży. A nie ukrywam, że bele ze słomą i z trawą mam, brakuje mi tylko właśnie sianka do kompletu. Patrzcie, jakie zapierdzielam to bębko, patrzcie, 160, 160. O, oj, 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 dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze, już jesteśmy w domu. No zobaczcie, jaka to jest szybka trasa, to się tylko tak wydaje, że gdzieś na obrzeżach. Ale powiem wam, że to jest chwila, moment, chwila, moment i jesteśmy już tutaj normalnie w podwórku. Tu mi się coś, kurczę... Jak się osunęło tu, ty! To trzeba będzie ziemi trochę nawieźć. Zobaczcie, jak mi ulewa ostatnio było i tu się obsunęło. I to tak powiem wam, że nie mało. Ja będę musiał to ogarnąć, bo to będzie lipa. Za przeproszeniem to będzie lipa. I mi się to przestało wszystko podobać tutaj, dobra. Gdzie ja tą przyczepkę mogę stawiać, tak szczerze? Gdzie ja tą przyczepkę będę mógł sobie parkować? Muszę to ogarnąć.
To by wcofał na o, czekajcie, go opuszczę. Ten podnośnik. Oj, nie te drzwi zamknąłem. To lipka. Czekajcie. Czekajcie, bo tu go się ciężko... Go ciężko klika, żeby go się opuścić. Opuści. Dobra. Przyczepka będzie stała pod... A może tu do garażu? Pod daszkiem. Znaczy nie pod daszkiem, pod chmurką będzie stała. Pod chmurką najlepiej. Ale to zrobię później, a teraz podłączę sobie prasę, belarkę. Pyk, do fędzika. I jedziemy te sianko tam wszystko, kurczę, ogarnąć. Jedziemy ogarnąć. Super. I tylko wam przypominam, że ten odcineczek jest nagrywany na live'ie. Jest nagrywany na live'ie. Także wszyscy, którzy byli na live'ie, to wiedzą, co się dzieje, a ci, którzy nie oglądali, to jest wasza tylko strata. To jest tylko wasza strata, bo tu na live'ie było wszystko ogarniane. No i tu jest taki właśnie mały mankament, że tu można tylko główkę wychylić, jak się wsiada, nie? I teraz trzeba wysiąść i to pozapinać. Dobra, jedziemy ogarniać to sianko. Jedziemy ogarniać sianko. Musicie widzowie na live'y wpadać. Musicie wpadać na live'y, bo właśnie na live'ach takie akcje się tutaj u nas dzieją. I druga ważna kwestia, już mało brakuje nam do 20 tysięcy subskrypcji. Naprawdę jest ponad 18 tysięcy, niecałe 2000 będzie 20k. Także mam do was wielką prośbę, zostawcie subskrypcję, zostawcie łapeczkę w górę. Dla mnie jest dużo, dużo to dla mnie znaczy, naprawdę 20 tysięcy to już nie jest tak mało, bo te 18 to jeszcze się wydaje, że a, to on tylko 18 koła subów ma. Jak ktoś zobaczy, powie, u, 20 tysięcy, to już powie, u, to już jest potężna liczba. Także zostawcie subika, z dzwoneczkiem koniecznie, łapeczka w górę, napiszcie jakiś ciekawy komentarz, ja przypnę wam serduszko. Komentarz może być pod tytułem sąsiad. Sąsiad, bo jestem sam swoim sąsiadem. Komentarz napiszcie sąsiad, przypnę wam serduszko po prostu. I tak to wszystko będzie tutaj wyglądało. A tak już swoją drogą, tak trochę off-topiciem, to ta seria będzie troszeczkę nowszych, troszeczkę większych maszynach, ja jestem takiego zdania. Myślę, że taki Fendt w zupełności tutaj pasuje. Naprawdę, podoba mi się. Możecie mówić co chcecie, że on jest za duży czy coś. Ale mi się on w 100% podoba. Tylko czekajcie, bo ja mam prasę zapełnioną w 44%. To na koncie to nie patrzcie ile mam, bo to się naprawdę nic nie dzieje. To nie ma żadnego, naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. I ja zaraz zobaczę, czy to na w ogóle będzie chciała to, uj, sianko tutaj wciągać. Bo może być tak, że nie będzie chciała wciągać i będę mieć lipę. Słuchajcie, prasa już jest ogarnięta, już wszystko tutaj hula, wszystko działa. Ja opuszczam podbierak, ładowacz i patrzcie, elegancko, no tam troszeczkę nie zebrało, no ale to spokojnie, to się nic nie dzieje. I sianko będzie eleganckie, eleganckie będzie sianko. Tutaj tego sianka aż tak dużo nie potrzebuję, ale lepiej mieć niż nie mieć, tak? Bardziej mnie tutaj interesuje trawa, nie ukrywam, że bardziej mnie trawa interesuje. No bo po prostu. Ja mam krówki, ja mam owieczki. To wszystko tutaj się... Oj. To wszystko mi przyda.
Elegancka, zobaczcie jaka belunia. Belunia. A nie, dobra, to jest trawa, to jeszcze się nie przetegowało. No to mały fuck up, za szybko chciałem, ale to mi też nie przeszkadza, bo trawa jest mi jeszcze bardziej potrzebna niż to siano. Tak szczerze wam powiem. W zasadzie to dopiero to przetrząsnąłem tutaj, to może też to być wina tego. To się nie zbierasz. Dlaczego ty się nie zbierasz, powiedz mi? Dlaczego ty się tu kurde nie zbierasz? Pierunku ty jeden, ty pierunku. Dobra. Teraz już się musiało zebrać. Tu też dużo miejsca nie ma, słuchajcie, bo tutaj są jakieś potoczki, jakieś rzeczki i trzeba uważać, żeby po prostu do rzeczki się nie wpierdzielić, tak? Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Bo w zasadzie tutaj te krańce tej łąki, no to za kolorowo tutaj na nich nie ma. Kolorowo na nich nie ma. Bo no bo po prostu trzeba uważać na tą wodę. Bo jak się wpierdzielisz, no to już Amba Fatima było i nie ma. Dlatego trzeba być uważnym. O, dobra. Trzeba być uważnym, trzeba po prostu uważać, nie? Na to wszystko. Na to wszystko trzeba uważać. Słuchajcie. Słuchajcie. Dobra. Oj. O tym mówiłem, o tym też mówiłem. Ja muszę... O. Tura podnieść, tura muszę podnieść i... Dobra. Prasa się nie połamała? Chyba nie. Jak się połamała, to trudno, no takie są tutaj warunki pracy niestety. Niestety tu lekko nie ma. Po prostu do końca pola nie będę dojeżdżał, no. Bo tu zobaczcie, tutaj wody jest tak no po łydkę. Po łydkę wody jest, więc myślę, że nic się nie stanie, jak wjedziemy, no ale lepiej w to nie wjeżdżać, no nie oszukujmy się. Lepiej tutaj uważać, żeby tu ambarasu jakiegoś nie narobić, tak? Dobra. Tura w dół i zbieramy dalej. Nie, tych belek to w sumie dużo tu nie wyjdzie. Myślałem, że będzie więcej tych belek. No się zapatrzyłem, tu się za dużo dzieje, bo ja też na... Oj. Oj, na czat zerkam, nie ukrywam. Patrzę, tutaj widzowie piszą. Sprzedaj kup, pozdrowisz, na jakiej mapie grasz. Siema, siemaneczko. Witam tutaj wszystkich. Ja wiem, wiecie, tu jednym oczkiem na czat troszeczkę zerkam, drugim co tutaj się dzieje, trzecim też nagrywam. Więc tu multitasking jest dzisiaj, multitasking. Dużo zadań na raz. Ale to dobrze, to dobrze. Dwa w jednym, słuchajcie. Robię live'a, nagrywam odcinek, no lepiej być nie mogło, tak szczerze. Akurat taka forma mi się podoba, bo wiem, że jakbym sam ten odcinek nagrywał bez live'a, to by nie był taki, wiecie, tu gadany, tutaj ten, nie był taki wygadany. Bym siedział, no, no i słuchajcie, i tu mamy prasę, i no, no, no i tak wiecie, a teraz na live'iku myślę, że jest elegancko, jak nagrywam sam, no bo jest mi dużo prościej, jakieś nastawienie jest lepsze, jest lepsza gadka, lepsze flow, no po prostu lepiej mi się tutaj siedzi, nie? Więc myślę, że to może być moją częstą praktyką, żeby nagrywać odcinki tutaj na live'ie po prostu, nie? Bo powiem wam, że mi się to kurczę spodobało. Spodobało mi się to i mam nadzieję, że wam też. Znaczy w sumie widzowie, którzy oglądają odcinek, to wam bez różnicy troszeczkę, nie? No bo wy Wy nawet nie wiecie, co tutaj jest pięć, jak to się wszystko dzieje. Ale widzowie z live'a mają też fajną perspektywę, jak to wszystko wygląda z drugiej strony, nie? Tak jak przed chwilką była sytuacja, że prasa nie chciała, nie mogłem prasy opróżnić, nie? I była akcja reanimacja na szybko na live'ie robiona. Widzowie wiedzieli, jaki jest patent na takie rzeczy, jak to się szybko robi. Znaczy może nie szybko, ale jak to prosto, trzeba, też nie prosto, czasami trzeba pogłówkować, ale że tu jest właśnie cięcie, trzeba coś tam poogarniać i dopiero można wrócić do odcinka. Więc to nie jest takie kolorowe, czasami wam się wydaje, że siadasz, 20 minut nagrywasz, wstajesz od komputera i cię nic nie interesuje. Bo nagranie, skoro odcinek trwa 20 minut, to jeszcze z przygotowaniem to wychodzi dużo dłużej. O, dobra, prasę, znaczy tą belkę może być na drodze. Tu nikt nie jeździ, może być na drodze. Ale wiecie, czasami odcinek 20-minutowy, to jego nagranie to nie wiem, jest 40 minut, przygotowanie to jest 20 minut przed odcinkiem, jak nie lepiej. Jeszcze do tego jest montaż, robienie miniaturki, to wszystko, więc to się czasami tylko tak zdaje, że jest takie proste i takie szybkie. A nie zawsze tak jest, nie zawsze tak jest niestety. Bo ten, kto nigdy tego nie doznał, to dla kogoś to jest mega prosta praca. Siedzisz sobie, gadasz do kamery, nagrywasz, ale to wcale tak nie jest. Ja już jestem cały spocony, okno mam otwarte, z jednej strony mi wieje zimnem, tutaj mi jest strasznie gorąco. No, powiem, że ciężkie jest życie youtubera. A tak serio, to nie zamienił tej pracy na żadną inną. Naprawdę, YouTube jest cudowny. No dawaj. Dawaj, już. Ile ci jeszcze tam brakuje? No podnoś klapę. Podnoś się, no dawaj, no wypuść już tą belkę, no wypuść belkę, no dawaj. O. Dobra. Belka wypuszczona, elegancko. Elegancko. Tu nam dobra, jak tam troszeczkę tej trawki tutaj, ten, to nie ten. Jak tam troszeczkę ten, to nie ten. Pamiętajcie, to jest mój przekaz na dzisiaj. Nie? Troszeczkę zostanie się, nie ma co przejmować. 10, 20, ile tej słomy kilo, a to nie jest ważne, to nie jest ważne. Posłuchajcie, to by się schylał po takie jakieś tutaj resztki tego wszystkiego, nie? To się nie opłaca, naprawdę. Ale powiedzcie, napiszcie w komentarzu, czy ten Fendt wam się podoba tak samo jak mi, bo jestem nim zachwycony. Oj, żałujcie, że jeszcze bizona nie widzieliście, bo lepszego bizona to ja na moje oczy w życiu nie widziałem. No nie widziałem piękniejszego bizona, który lepiej by chodził, miał lepszy dźwięk. No ogólnie, fajniejszego bizona nie ma moim zdaniem. Ten bizonik jest kozacki. Też musicie dać swoje zdanie w komentarzu, czy wam się to podoba, żebyście coś zmienili, za duże maszyny, za małe maszyny, za duże podwórko, za małe podwórko. Wiecie, to też czekam na wasz feedback, nie? Czekam, co wy mi powiecie. Co wy mi powiecie na ten temat? Moim zdaniem jest wszystko elegancko, gospodarstwo też fajne zrobiłem. Ja słyszałem, że ma sąsiad się wprowadzić, albo sąsiadka, to już zależy, bo to jest różnie z tymi ludźmi czasami. Mam nadzieję, że w miarę szybko się wprowadzi, że będzie w porządku i że też tutaj odcinki razem będę mógł z sąsiadem albo sąsiadką nagrywać. Mam nadzieję, że tak i w sumie jestem przekonany tego. Jeszcze nie wiem kiedy. Budowa tam jeszcze nie ruszyła. Nie wiem, czy tam Nie wiem, czy ten sąsiad nie będzie musiał tam tego wszystkiego poburzyć i od nowa pobudować. Zależy, czy będzie mu się podobało, bo jak będzie mu się podobało, to będzie po tych dziadkach, bo to kiedyś jakieś takie dziadki mieszkali, nie? A jak się nie będzie mu podobało, będzie sobie sąsiad budował, nowe gospodarstwo, nową chałupę, wszystko nowe będzie tam. Bo sąsiad też się w tańcu nie pierdzieli, za przeproszeniem. On to jak tutaj coś się bierze, to na 100%. A wy jeszcze jednego mojego sąsiada nie widzieliście. Ja wam pokażę, jakiego mam sąsiada złodzieja, za przeproszeniem. No sąsiad łachudrański, złodziej, partacz, krętacz. Gorszych słów nie będę na niego używał. Naprawdę, bo jest tragiczny. On jest normalnym, jest po prostu złodziejem ten sąsiad. A to wy zaraz się dowiecie. To ja wam tutaj, o, tu jeszcze przelecę. I zawracam. I zawracam ten taki poprzeczny, to ja na końcu w sumie ogarnę. To na razie nie ma co się śpieszyć, nie ma co się śpieszyć. Tu mi się ponawracać, no to pole nie jest proste, ono jest takie, wiecie, pozakrzywiane, więc to nie jest też takie proste, żeby to ładnie tu wszystko pograbić na takim polu, nie? No bo z takie zawijasami pole to akurat, oj, nic prostego. Nic prostego. Tutaj Hubo pisze, że sąsiad jest Ros, też jestem tego zdania. Miał się wprowadzić wcześniej, no ale niestety sąsiad nie chce się wcześniej wprowadzać, powiedział, że on poczeka, że mu się nie śpieszy, mu się nie pali, więc okej. Ja mu daję wolną rękę, naprawdę mi to nie przeszkadza w żadnym stopniu. A to już jest jego sprawa, kiedy on się do nas wprowadzi, tak? Czy do nas? No w sumie do nas, no ale bardziej do mnie. No ale do was też, bo wy to też bo wy to oglądacie. Dobra. No, dawaj. Baśka, dobra. Luksio. Luksio, słuchajcie, zrobię ten przejazd. Od tego odcinka to już pewnie będzie troszeczkę minut. To już pewnie, no pewnie było 6 przed cięciem, tutaj jest 9, tu jest 4. A nie, dobra, dociągnijmy, dokończmy te pole i wam pokażę, jakiego ja mam sąsiada. Zobaczycie, jak się chłop musiał nakraść, żeby w takim czymś mieszkać. Wy sobie nie wyobrażacie, wy sobie sprawy nie zdajecie, czym on mieszka. Ja czegoś takiego to tylko na filmach widziałem takie chałupy. No za przeproszeniem, tylko na filmach takie chałupy widziałem. Ja z tamtym sąsiadem akurat dobrze żyję. Znaczy, ja udaję, że go lubię. On mnie chyba coś tam nawet lubi troszeczkę. Więc tam wejdę i wam nagram, pokażę, jak to wszystko wygląda. Bo to jest naprawdę krętarz, złodziej. Źle mu życzę, źle mu życzę. No tak typowy Polak, nie? Bo ma lepiej ode mnie. To tylko dlatego mu źle życzę, nie żeby coś. Nie że jakiś tam, wiecie, personalny uraz do niego żywię czy coś. Po prostu ma lepiej ode mnie i dlatego go nie lubię. No jestem typowym podlaskim tutaj człowiekiem i to się dla mnie nie podoba się, że on ma tak dobrze, a ja tak nie mam. A też bym chciał mieć tak dobrze jak on. Myślę, że nie jeden z was tak by chciał mieć jak on, naprawdę, bo o Jezu, wy zaraz zobaczycie, to wy się w majtki ścikacie chyba za przeproszeniem. No, tutaj właśnie, ile on się nakradł, chudra próchniak. No dokładnie, on się nakradł.
Ale zresztą, bo ja się powtarzam, płyta mi się zacięła. Dokończmy tutaj i sami na własne oczy zobaczycie. Oj, dobra, zdążę cofnąć? Jeszcze tu kawałek zdążyłem, dobra. W zasadzie te, no i te takie skośniaki trzy. Te trzy skośniaki. I tyle. To, co tam pozostawało, to mnie to szczerze nie interesuje zbytnio. Ile tu zostało, to zostało się to. To w ziemię to chociaż trochę narzyźni nam tutaj. No ta ziemia też jest takiej trochę lichnej jakości. Lipnej, licha jest, no. No ale co to by człowiek chciał, nie? Nie można mieć wszystkiego. Albo masz rozum, albo masz ładne pole. Nie mam ani tego, ani tego. No niestety, ale mnie pominęli, to nie przeszkadza. Troszeczkę mi gardło boli i nos mam przytkany, więc może mogę też dziwnie mówić leciutko. Leciutko czuję, że mi gardło zaczęło teraz boleć, jak tyle zacząłem gadać, mam to okno otwarte. I nos mi przytkało to od tego otwartego okna. To, że mam okno otwarte, to nie był chyba dobry pomysł, wiecie? Ale tu jest naprawdę, tu jest w tym pokoju tak gorąco, jeszcze te lampy tak w twarz świecą, to potęguje jakieś tam... Może od nich nie jest cieplej, ale się wydaje, jakby było tak, jakby słońce na mnie świeciło. Już może w banią zrytą. To jest też taka opcja. No ale jest gorąco, jest gorąco. Na dworzu jest zimno, w pokoju gorąco. Jak tu żyć? Ja nie wiem, naprawdę. Jak tutaj można żyć? I już kończymy ten przejaździk tutaj. Tego, czego nie zabrałem, to się zbierze innym razem. Znaczy i tak tego nie zbiorę. Niech to tutaj będzie tylko podkładka pod to glebę. Słuchajcie, tamten poprzeczniak. I jedziemy do sąsiada. Jedziemy do sąsiada. Mam nadzieję, że wy się za głowę złapiecie tak samo jak ja się złapałem, jak zobaczyłem, jak on tutaj kurna mieszka. Jak on może tak mieszkać? Żebym ja tak nie mógł mieszkać, jak on mieszka, to naprawdę, gdzie ja solidnie pracuję, uczciwie pracuję. On leży się opala, tu sobie samochodem pojeździ. No powiem wam, że to jest naprawdę... Nie przykro mi jest, mi jest smutno z tego powodu, naprawdę, że on jest takim, że się nie podzieli, on jest milionerem, jakby oddał mi, nie wiem, no... On ma pewnie z kilka milionów, nie? Jakby jeden milion mi oddał, przecież by nie zbiedniał, a ja bym się wzbogacił, tak? Jakby nie rozumiem tego. Dobra, tu już prasa mi pika, to już mało w niej zostało, więc się tak pozbieramy to do końca. Pozbieramy to wszystko do końca i wracamy. I wracamy. Tu, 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 tu. No dawaj, dawaj. Może to jeszcze. Oj. Ojej. O, dobra, belka wychodzi. Wychodzi belka, ja tu... Dobra, strugi przyłapię, to się nic nie stanie przecież, tak? Pędzik da radę. Elegancko. Sipma wyłączona, aż za nami się tylko kurzy. Spójrzcie, jak się za nami kurzy. I lecimy do sąsiada, lecimy do sąsiada.
Musicie sami to zobaczyć. Generalnie napiszcie mi, co sądzicie. Co sądzicie o moim gospodarstwie, tu o moich polach. O, tu jeszcze jedna belka została. Ale musiałem jakoś się pominąć, jak zbierałem. Dobra, po nią też wrócimy, bo i potem będziemy przyjeżdżać i to od razu sobie zgarnę. Co sądzicie o polach, o łące? Czy byście to jakieś maszyny dokupili, wymienili, sprzedali, zabrali, ukradli? Nie wiem, no napiszcie mi swój feedback, co wy o tym wszystkim myślicie, jak wam się podoba moje gospodarstwo. Bo sam tymi rękami ja budowałem. Łopatą, betoniarka, wszystko poszło. Sam wszystko robiłem. Przysięgam wam, sam robiłem wszyściutko. Od A do Z. Naprawdę. Więc liczy się dla mnie wasze zdanie. Naprawdę, bo chcę wiedzieć, czy wam się to po prostu podoba. Jak się wam to nie podoba, to okej, ja tego nie będę robił. Na live'ach będę tutaj grać. A jak wam się to spodoba, bo nie ukrywajmy, tu pewnie na razie będą odcinki, że będę sam. Będę sam, więc też jak wam się taki format nagrywania samemu podoba. Powiem wam, że mi jest troszeczkę dziwnie i tak dziwnie się czuję, trochę jestem zestresowany. No jak macie odcinek we dwójkę, no to jednak jest łatwiej, bo jak jedna osoba nie domaga, to druga to podciągnie, nie? A tutaj jednak muszę cały czas mówić, muszę cały czas, wiecie, tutaj wszystko trybić, żeby to było cały czas coś się działo tutaj, nie? Jednak to jest ciężkie, to jest ciężkie. Ja też takie, nie wiem, jakoś tak trochę średnio się czuję jako taki samotny twórca i zobaczcie, tu mieszka sąsiad. O, tu trawa wyrosła na asfalcie, zobacz, dobra. Cześć sąsiad. On tam pewnie nawet go nie ma. Tu ma swoje samochody. Dodge. Audice. No poczekajcie, tu taką on chałupę sobie zbudował, to nie będę wchodził do środka. Tu ma jakiś podjazd, tu ma lądowisko dla helikopterów, tu ma jakieś boisko do siatkówki. No on jest człowiek niepoważny. Jeszcze rozumiem, jak ja bym to miał, ale on... Zobaczcie, jaki on staw tu ma. I on to normalnie ma staw. No i to mnie najbardziej boli, że on ma staw, a ja stawu nie mam. To mnie w serduszku boli. Zobaczcie, tu jakaś ławeczka, tu jakieś leżaki. Przecież on nawet ryb nie łowi, to po co mu ten staw? Tu sobie można przejść na drugą stronę. No mnie to naprawdę w sercu boli. Czekajcie, już tej jego działki to ja wyjdę. I słuchajcie, dziękuję wam pięknie za oglądanie tego odcinka. Zostawcie mi łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!